Hej, witam wszystkich serdecznie bardzo. <laughs> Ja jestem Mateusz, kolejny odcinek z Clone Drone in the Danger Zone. Yy, tym razem sobie zobaczymy Bow Only Challenge, ale przed tym, jak zobaczymy Bow Only Challenge, zapraszam na G dwa. trzy procent zwrotu, wiecie z jakim kodem? Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Yy, ci, którzy dobrze napiszą, zostaną pobłogosławieni przez Pana Boga jutro o trzynastej trzynaście, więc warto, warto. Naprawdę, dobra. Mamy tylko challenge łukowy, więc dobra. Pociśniemy, uwaga. Pyk, gitara. Uwaga, czekamy, czekamy i... O ty, skurczybyczku. Zaraz go tutaj... Pyk. Jakim cudem nie trafiłem? Powie mi ktoś? Ktoś mi musi powiedzieć z was. Szybko, ty, ty, Kamil, powiedz. Wiem, że masz na imię Kamil. A pewnie się teraz te Kamile zdziwiły. Okej, jeszcze jeden. Dawaj, kumplu złoty. Zobaczymy, jak mi pójdzie. No chodź tu, no chodź tu. No chodź tu i uwaga, trzy, dwa, jeden. Elo. Pięknie, co to robi? To jest jakaś wyskocz... A, z tego kolce chyba wyskakują. Okej, w sumie mogłem korzystać z pułapek, zapominam o tym. Mogę korzystać z pułapek, Mati, pamiętaj o tym. E, lecimy. Ciekawe, czy będziemy mo- mogli tylko odblokowywać rzeczy związane z łukiem i T P. Na przykład młota nie będziemy mogli. A, no właśnie, czyli <gasps> nie mogę Flame Breatha, którego odblokowałem, no trudno. Jetpack, klon, wiecie co, mimo wszystko polecę w klona. To, że zaczynamy z podwójnym paskiem energii, to jest od razu fajna rzecz. Kupię sobie na pewno też, no muszę energię, w energię polecieć, żeby strzelać jak najwięcej frajerów. A co powiecie na... Oj, się zbugowałem. <laughs> Ła! Dobra, jednemu głowa już odpadła. Teraz uwaga, trzy, dwa, jeden z zamkniętymi oczami. Ha! Przysięgam na wszystko, co jest stworzone, że nie patrzę, musicie mi uwierzyć. Dobra, dostał w nóżkę, będzie teraz kuśtykał. A my musimy czekać, no tutaj nie ma nic poza czekaniem, jeżeli się ta energia szybciej nie będzie regenerowała. Powinno być też coś takiego, że się energia właśnie szybciej regeneruje. Nie tylko, że masz więcej pasków. A może coś takiego jest, tylko ja nie pamiętam. Myślicie, że ten ziomek... Patrz, wow. Jezu, to było tak słabe, Mateusz. Czemu ty strzeliłeś z powietrza? Czemu sobie pomyślałeś, że trafisz w ogóle? Muszę szybko ustrzelić tego typa. Ło, a się wystraszyłem. Jego wystarczy zabić, znaczy strzał w rękę już go zabija, wiecie czemu? Bo on musi trzymać młotek. Musi trzymać młotek, a jak wiemy, no, no potrzebuje dwóch rąk do tego młotka. Jednym się nie da. Jednym się niestety nie da. Dobra, upgrade available. W sumie spoko, spoko. Ciekawe, jak to będzie z tymi, którzy odbijają strzały. To, to, to mnie ciekawi. Energy capacity. A tu jest recharge rate. Dobra, never mind. Okej, okej. My bad. My bad.
I znów bym strzelił. Nie, nie zrobię tego. Nie zrobię tego. To jest bardzo złe. Bardzo złe posunięcie. E, z tymi powinno być łatwo. To, że oni wchodzą w to wszystko, to to już swoją drogą, ale oni również wchodzą we wszystkie pułapeczki. Więc wystarczy się z nimi tutaj przebiec. Nawet nie będziemy musieli sobie brudzić rąk. Jeden. Oj, takie troszkę źle to zrobiłem. Źle troszkę to zrobiłem, ale pięknie. Odwróciłem się jeszcze na dodatek. Widzieliście to? To było epickie, jak w Power Rangersach, wiecie. Oni walczą z tym ostatnim bossem jeszcze przed tym, jak są Megazordami. Klepią się, klepią, iskry z nich lecą i nagle się odwracają. Wybuch się za nimi robi, taki epicki. I potem... I, i potem co? Już zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, i się odwracają, no, ten, po tym jak pokonają przeciwnika i tak, wiecie, like a motherfucking boss. I co, podskoczysz takim Power Rangersom? No nie wiem, no bo kim ty jesteś w, przy ich mocy? Dobra. Pyk. Pyk. Czy tam jest? Coś tu za czerwone gówna? Nie, mój wróg numer jeden. Ale zginął tak szybko. Nawet nie zdążył powstać. Znaczy nawet nie zdążył mi zrobić krzywdy. E, łuczników muszę znaleźć. No faktycznie troszkę szybciej się to regeneruje. Ej, Only Bow Challenge będzie banalny, bo jestem mistrzem łucznictwa. Ale byłem na obozie konnym kiedyś i tam był taki Bartek i razem z nim poszliśmy kiedyś tam do sklepu, nie? I kupiliśmy pomarańcze. Co? Że niby nie są modne takie śmieszki w internecie teraz? Oczywiście, że są. Czemu ty jeszcze żyjesz, typie? Jeszcze tam jeden łucznik jest. Na przykład to, co ja przed chwilą powiedziałem, to to jest notorycznie pod y, komentarzami związanymi z y, informacjami, jakimiś newsami albo sportowymi newsami. Ogólnie przy takich fanpage'ach typu T V N dwadzieścia cztery albo yy, przegląd sportowy czy coś, to tam, kurde, jak nie znajdzie się taki komentarz, to jest po prostu cud. Naprawdę, bo tam często się takie copy-pasty robią. O, ale fajne. Nie wiedziałem, że coś takiego jest. I to troszkę jest irytujące, bo ludzie nie wymyślają nic nowego. Ale raz na jakiś czas zjawi się taki, kurde, mistrz, który wymyśli sam. Wymyśli sam jakąś pastę, która potem znów jest kopiowana notorycznie. Boże, dziesięć punktów dla Gryffindoru. Uuu, baby!
Triple! No prawie. O Jezu, chciałem być taki, wiecie, taki flickshot jak w Counter Strike'u, ale nie... No nie pykło. A, chyba zamiast fioletowych jest ten. Yy, Spidertron. No bo oni odbijają, ja nie mam, nie miałbym z nimi szans. W sumie spoko. Only Ball Challenge easy jak yy, kartofle obieranie. Kartoflów. Kartofli. Kartoflów, Mati, weź ty się nie pogrążaj. Kartofli obieranie. Dobra. Yy, Energy Recharge sto procent. Teraz będziemy strzelać jak kurde z A K czterdzieści siedem. Tylko będę musiał pattern ogarnąć na ten łuk. <laughs> Śmieszne? Ja myślę. Czy on, one stoją w miejscu? Dobra, pyk. Gdzie tamci są? Za mną. Pyk, pyk, pyk. Wow! Może tutaj spadnę? O, jakbym tutaj wpadł, to byłbym już nie do zdarcia jak na Marcin Najman. Więc chyba to spróbujemy zrobić, tacy wiecie, być unzabijable. Sobie wskoczymy tam. Myślę, że oni na to nie wpadną. O, tak blisko! Dobra, koniec zabawy, misiaki pospolite. Jeszcze dwóch tutaj zostało. Jeden nie ma nogi, drugi już bez głowy. No chodź, no chodź. No kuśtykaj, słodziaczku. I pyk w drugą nogę, ale ja się nad nim pastwię. Ja cię kręcę. Jak ojczym nad swoim trzynastoletnią córką. Co? To mam wrażenie, że takie żarty... Takie żarty są śmieszne. Ale nie jak ja je mówię, bo musiałbym być wyspany. A wiecie, wstanie dziś o szóstej, już pisałem o tym nawet na fanpage'u. Yy, ale ty, są jednak, jakie mam ich kurwa niby zabić? Dobra, kto mi wytłumaczy sytuację jaka... Dobra, wiem już jak mam ich zabić. Wow! Dobra, muszę uciekać stąd. Dobra, pyk. Pyk. Jezus Maria. Aż się wyłączyłem na chwilę po tym swoim śmiesznym żarcie. Zabił mnie. Zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie, zabił mnie. Jaki wstyd! A, my bad, przepraszam, to było złe. To od, przez ten żart, że wiecie, że pastwił się jak... Nie będę tego powtarzał. Dobra, może trafię? Świetnie, dostał. Oż ty w życiu! Naprawdę niewiele zabrakło, żebym umarł. Dobra, muszę z nimi tutaj wskoczyć. Chodźcie, słodziaki. Tutaj się pobawimy. Dobra?
Jezus, nie dał się tak zrobić w bambuko, jak myślałem, że się da zrobić w bambuko. Łucznika muszę znaleźć. Co? Trafili... Jezu, ja nie powinienem tak robić, zwłaszcza, że on odbija strzały, a ja nie. Chodź tu. Chodź, biegnij za mną. Dostał, ale jeszcze tam sobie kuśtyka. No dawaj, no chodź tu. Jeszcze sobie kuśtykasz, ale to już niedługo. Uff, udało się. Który to był level? Siódmy. Łatwiutko, moi drodzy. Łatwiutko. I pyk. Teraz klona sobie kupię, będziemy bezpieczni, bo jednak jeden ten klon to się przydaje. Jeden się zdecydowanie przydaje. Bo bez niego to... No po prostu no... Nie ma, nie ma szans. Praktycznie trzeba idealnie wszystko rozegrać, a wiecie... Jak to jest z idealnym rozgrywaniem i mną. Nie, nie, nie pasuje to do siebie po prostu. To jak takie dwie skarpetki, no. Jedna czarna, druga fioletowa. No i dobrze wiesz, że czarna nie pasuje do fioletowej. Tak samo jak idealne rozegranie w Clone Drone in the Danger Zone nie pasuje do mnie. Dobra. Teraz te strzały są na tyle grubaśne. Czemu ja tak strzeliłem? Yy, te strzały są tak grube, że nieważne jak strzelę i tak on umiera. Musi umrzeć. Bo to są trzykrotnie grubsze strzały. Ucia. Ucia. Samurai Jack. Ucia. Nie! Oż ty w życiu. Dobra, czy umarł? Ha, jednak przeżył. Już nie wspomnę o tym, co tam wpadł w te kolce wszystkie, że przeżył. To dla mnie dopiero czarodziej jest. <laughs> Nie chciałem w tę kukłę strzelać. Chodź tu. Jezus Maria. Jeszcze tam chyba jest piętro, piętro wyżej. Muszę idealnie to rozegrać. Dobra, dostał na papulca. Teraz szybko biegniemy na górę. Ty nawet za pierwszym razem może nam się uda, bo to ósmy level, jeszcze dziewiąty i dziesiąty. Chyba że to do, do dwudziestego musimy dojść, nie wiem. Może do dwudziestego, to wtedy już to nie jest takie łatwe. T B H. Dobra. Nie wiem, jakby to zrobić. Tędy. Ach. Przeżył jeden. Fuck! To było dla mnie takie straszne. Bałem się, że sobie nie poradzę, że kurde, w każdej chwili mogę się zabić. Ale dobra, no muszę z nim pobiec jeszcze raz tutaj. Uff. Boże, znów się zestresowałem, aż nic nie mówiłem, <laughs> przepraszam za to. Ale <laughs> nie lubię takich sytuacji, zwłaszcza jak, że nie potrafię za bardzo na, ty, na tej pułapce tutaj urzędować. Ale się udało, o dziwo. Dobra, szybko na dół.
Yy, w co by sobie teraz zupgrade'ować? Może w jetpacka jakiegoś, tak żeby przed nimi uciekać w razie co? Hmm, aim time to mi się nie przyda. Klon, kopnięcie, energy capacity. Hmm, może energię większą? Nie wiecie co, dam sobie jetpacka, tak na wszelki wypadek, bo oni są tutaj niektórzy bardzo szybcy i byłoby smutno, jakby mnie pokonali tak. Dobra, pyk. Pyk. Czuję, że trafię. Chyba że to nie dolatuje. Dobra, nie trafiłem za bardzo. Wow, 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 wow. Ale jestem w pupalu! Dobra, wybuchło mu jedno oko. Wciąż jestem w pupalu, mimo wszystko. Dobra, może trafię. Dobra, zniszczyłem go. Okej, już jesteśmy, już jesteśmy super, już jesteśmy super. Dobra, pyk. Dostał. Wow! Wow, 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 tego nie zauważyłem tam. Dobra, też dostał. Jeszcze tam... A, na górze są frajery. Ale że trafiłem tego, kurde, młociarza wstrętnego, to jestem mistrz. Dobra, powinienem trafić. Pyk, powinien trafić. Jeżeli nic się nie popsuje. Dobra, jeszcze tam jest ten. Uuu, ten, kurde, musi, muszę podejść do niego. A nie, dobra, muszę go jakoś zrobić tutaj. Okej, świetnie. Musi wpaść do lawy. Jak muszę go, muszę go jakoś tutaj wrobić w którymś z pułapek, bo go nie pokonam inaczej. Myślę, że... No. Dobra. <laughs> Było łatwiej niż myślałem. Ja tutaj się zastanawiam, jakby to zrobić, jak to powinienem zrobić. Aż nagle pomógł mi sam. Okej. Mm, aim time jetpack szybszy, klon kolejny. Wiecie co, polecę sobie w defensywę, tak, żeby być pewniaczkiem. Pewniaczkiem. To jak mam już dwa klony dodatkowe, to będzie dobrze. Teraz powinno być wszystko zgodnie z moim epickim planem. Dobra. Pyk. Tylko czemu ten level się wydaje taki łatwy? Okej, never mind. Zaszli mi od tylca. Muszę być bardzo ostrożny. Muszę po prostu biec, muszę po prostu biec i trafić w Spidertrona. Dziękuję. Wow. Wow, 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 wow. Okej. Łucznicy przede wszystkim do zdjęcia. Okej, jeszcze jeden tam jest. Niech mi się to regeneruje. I reszta już powinna być łatwa. Okej, świetnie. Padł i tam dwóch zostało. Łatwo. Nie, trzech, przepraszam. To myślałem, że trafię i to chciałem tak powiedzieć. Jednak dwóch. Dobra, może wejdziecie tutaj do mnie.
No w sumie to jest spoko, spoko technika. Wow! Wow, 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 wow. Będę sobie z nimi chodził. Okej, jeszcze jeden, tak żeby być pewnym. Okej, zajebiście. Brawo, Mati. To był dziesiąty. Czyli, że mi się udało, czy jednak ma być dwadzieścia leveli? Jak dwadzieścia, no to kurde, trochę trudno będzie to ogarnąć, ale I will do my best. O, jednak nie, jednak zostaje trochę przede mną tego wszystkiego. Zwiększamy sobie energię. No i teraz do boju, do boju. Cztery te punkciki to mogę strzelać i strzelać jak Kałasznikow. O kurde, diamentowa liga. Proszę, proszę. That was so fucking kurwa close. Jezus Maria, jestem na stresie. Dobra. Nie wierzę w to! Ale, ale jestem na stresie, ludzie. Dobra. Powiedzcie, że trafiłem. Dobra, coś tam wybuchło. Teraz jeszcze pobiegać z nimi tutaj pomiędzy tymi pułapkami. I będzie gitara. Będzie gitara. Uhuhuhuhuhuhu. O mój Boże. Mati, nie możesz teraz się poddać, nie możesz przegrać. Okej. Dobrze, dobrze, tam nie wiem, ilu ich zostało. Ze dwóch może? Powiem... Kurde. Ale jestem zestresowany. Ja cię kręcę. Jestem strasznie zestresowany. Że mi się nie uda, że mi się nie powiedzie ta, ta misja. Dosyć prosta. Okej. Nie podskakuj, nie podskakuj, nie podskakuj. Jeszcze chyba jeden łucznik jest. Nie wiem, czy fioletowy przeżył? Przeżył! Biega za mną. Chodź tu, fioletowy koleżko. No chodź tu! Wygrałem. Dobrze. Aż mnie zaswędziało ucho. What is a good place for that human? Nie mogę się skupić na niczym innym, bo tutaj już są levele mega trudne. Jetpack? Dobra, damy sobie jetpacka, żeby szybciej latać. Potem już lecimy chyba tylko klony, bo nie, nie wiem, czy cokolwiek nam się tutaj innego opłaca. Takie mam wrażenie. Wow. Przepraszam, znów się wyłączyłem. Ale jak wystrzelałem tych łuczników! Dobra, trafię? Czy to był strzał w dziesiątkę? Okej, to był niby strzał w dziesiątkę. Ale chodźcie chłopaki, jakoś muszę was tutaj zwabić na te struktury. Na ziemię, pędzlu, ale mu powiedziałem. Czy żyje ktoś oprócz fioletowego? To jest dla mnie dosyć istotne, bo muszę się zastanowić, jak tutaj to zrobić.
Chyba go zabiłem. To było dla mnie trudne. Tak, przepraszam, znowu się wyłączyłem na moment, ale bałem się, <laughs> znowu się bałem, że mi się nie uda. Masakra to była. Ten level był już trudny. Nie wiem, ile jeszcze przede mną, ale staram się jak mogę. Dobra, Jetpack Hammerbot, spoko. Aim time. Dobra, lecę w aim time. Teraz będzie łatwiej trafić niby, ale to mi zużywa energię. Widzicie? Zużywa mi energię, więc to nie jest takie super mega ekstra. Bo... O, dobra. Strzelam po prostu do przodu. O nie, tam są fioletowi. Muszą się spalić, muszą się spalić. Dobra, jest jeden fioletowy chyba. Okej, teraz będzie im ciężko. Może nie wrócą tutaj w żywi. Uff. Dobra, został jeden, ten ognisty. Dobra. Wpadłeś do lawy. Serio. <laughs> Co to są za ludzie? A raczej roboty. Kurde, naprawdę, musicie mi wybaczyć, bo ja naprawdę jestem zestresowany. Chcę to przejść, a nie wiem, ile jeszcze leveli przede mną. Ze trzy? Nie, nienawidzę tego. Nienawidzę tego, jeżeli to jest to, co myślę, że będę musiał przeskoczyć tam na tą... E, e, jak to się nazywa? Na tą wyspę, na tą wyspę. Proszę, powiedzcie, że to nie jest to, to jest to. To jest to. Będę biegał jak powalony. Nie pykło to. O nie. O nie. To będzie trudne. Mam dwa życia jeszcze. Tak na dobrą sprawę to jedno. Musi mi się teraz udać. Nie wiem, czy ja teraz trafię. Jezus Maria! Nie mam nogi. Nie mam nogi. Dobra. Okej, został jeden. Muszę omijać jego strzały. Dobra, bez nogi też się da, bez nogi się da, bez nogi się da. Challenge complete! Tak! Tak! LOL, jakie to było fajne, bo umarłem i go zabiłem w tym samym momencie. Zajebiście. Upgrade unlocked, fire arrows. Świetnie. Idealnie dwadzieścia minut to zajęło. Uff, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to łapki w górę. Yy, coś tam jeszcze i do następnego. Pa, pa.